Cześć! W ramach akcji Lubella Łączy chciałabym Was zachęcić do wspólnego gotowania. Łączy nas wszystkich to, że aktualnie sporo czasu spędzamy w własnych domach, więc warto doskonalać swoje zdolności kulinarne i tworzyć świetne dania na talerzu. Postanowiłam, że podzielę się z Wami bardzo prostym i szybkim do przygotowania przepisem, w którym głównym składnikiem jest makaron. Tutaj chciałabym Wam polecić mini kokardki od marki Lubella, które świetnie się sp- sprawdzą do tego typu dań. Postanowiłam, że przygotuję e, zapiekany makaron jednak nieco kreatywnej postaci. To danie nazwałam odwrócona zapiekanka z makaronem, ponieważ z, y, w przygotowany farsz zawijamy plasterki szynki. Wystarczy tylko kilka ogólnodostępnych składników i gotowe. Czas start. Tak wygląda upieczona i przystygnięta zapiekanka z makaronem. E, dziękuję Wam za uwagę i zachęcam Was do wspólnego gotowania. Jeżeli tylko zdecydujecie się na odtworzenie mojego przepisu, to koniecznie oznaczcie mnie na Instagramie wraz z hashtagiem Lubella Łączy.